Oficjalnie niech się to nazywa dokończeniem. Bateria jest schłodzona, dwadzieścia osiem procent, podłączona jest ładowarka do niego, do telefonu, w sensie zobaczymy, jak będzie taki drugi komunikat, no to niestety, ale będzie dzisiaj, na dzisiaj koniec. No teoretycznie mm, trzeba będzie nabyć tego powerbanka, tak jak, tak jak tutaj żeście zasugerowali. No to dobra, nie ma się co nad czym tutaj roztkliwiać. Stało się, co się stało. No, nie spodziewałem się, a jednak, no, niestety, niestety półtorej godziny wytrzymuję. To dobrze, że półtorej godziny chociaż wytrzymuje, nie jest źle. Teraz będzie kasetka pod tytułem z, z takimi rzeczami jak y, Zwycięzca, pięćdziesiąty szósty rok, Zdobywca Atlantydy i teledyski. Dobra, lecimy. No niestety liczyłem się z tym, że widzowie odlecą. No ale cóż, no tak jak powiedziałem, pff, telefon to jest telefon. To powinno być stacjonarnie. Wielokrotnie już y, to wspominałem o tym. Idzie jak po grudzie niestety, bo nie mam jeszcze telewizora. Może w tym tygodniu teraz, no, już po nowym roku uda się przechwycić jakiś yy, właśnie telewizorek. Mm, no i się zainstaluje w kazamatach. Na razie jeszcze z telefonem, ale będę się starał jak najprędzej to zmienić już na stacjonarkę jakiegoś kompa, jakiś, jakiegoś, yy, jakiś internet i wtedy O B S i lecimy. I lecimy długie streamy. Teraz bezapelacyjnie dokładnie to, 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 to masz rację, ja już dokładnie yy, no przymierzam się długo. Już wiecie od samego początku, od kiedy ja tylko, można powiedzieć, robię live'y, to wspominam o tym telefonie. I wiecie i pamiętacie o tym zapewne, że na celowniku Huawei Mate Pro dziesięć, który nie jest tani, dlatego też z uporem maniaka zbieram na niego forsę, ale no po drodze jeszcze się trafił ten zakup pięciuset V H S-ów, co był cholernie drogi, dlatego też no albo jedno, albo drugie, no niestety, no nie da się dwóch tematów jednocześnie ciągnąć, a tym bardziej, że no kasy, no skąd brać, skąd brać tą kasę, no. Skąd brać? W lotka nie wygrywam tak codziennie jak jeden w Polsce pan w owych latach. Zwycięzca, pięćdziesiąty szósty rok, zdobywca Atlantydy, sześćdziesiąty piąty i zostało sześć minut i te sześć minut mnie najbardziej ciekawi, bo generalnie tam są jakieś teledyski. Maja, la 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 i coś jest tak, tak podpisane. No trudno. Generalnie zobaczymy, ile nam starczy czasu. No nic, tak, tak to wygląda. Tak czy siak chciałem zdradzić właśnie przed dziesiątą, że miało być do dziesiątej, ale jednak się nie, nie udało. No nie udało się <laughs> generalnie do dziesiątej dociągnąć. Choć myślałem, że mój chytry, sprytny plan z przedłużaczem i z ładowarką podłączoną bezpośrednio wypali, a tu niestety lipa.
I powerbank by był chyba najlepszy w tym momencie, jednak. No ale dobra. Co się odwlecze, to nie uciecze. Dobrze, bo to nawet dobrze, że z końcem roku takie informacje wychodzą, bo generalnie zmotywuje mnie to bardziej do tego, żeby wreszcie się zainstalować stacjonarnie. I do tego będę dążył, bo taki był zamysł i wtedy nawet trzygodzinny live może polecieć, bo te telefoniczne to one są dobre, ale z terenu, ale nie do takiego nadawania właśnie przed, przed monitorem i yy, co jest najśmieszniejsze, że pode mną jest właśnie komp stacjonarny, tak? Tylko że w tym miejscu akurat na długie live'y sobie pozwolić nie mogę, ale na kazamatowe jak najbardziej dwie, trzy, cztery godziny. Czemu by nie? Tylko jak mówię, no dobrze, nawet i dobrze, bo mobilizacja, mobilizacja, może teraz zbierają tyle V H S-y nie uciekną. No właśnie akurat, akurat te V H S-y to była okazja e, szybka, e, bardzo szybka. Pewnie by ich nie było, gdyby właśnie nie ta prędkość. Taka prawda, ale no, że tutaj czas, szybka decyzja musiała być, albo tak, albo nie. No i zwyciężyło tak u mnie, jak widzieliście, i cztery, osiem przez dziewięć, gdzie ja tam osiem, gdzie tam cztery, dziewięć paczek, yy, tak, dziewięć paczek i znowu jest ten sam komunikat, yy, bateria nie jest ładowana, czyli co? No, to co nam wyskoczyło, będziemy musieli się z nim, z tym pogodzić, jeszcze na pięć minut nam starczyło. osiem widzów, dzięki bardzo za dzisiaj. Są rzeczywiście te teledyski, o których wspominali, jakieś pszczółki i tak dalej, latające. I to jest tej, tej kasety koniec na sto procent. To jest jakaś zapowiedź. Tak, S T, Casablanca, S T D. Tak, może koniec i to jest ka-, tak, koniec kasety przy okazji. Yy, będzie za chwilę na sto procent. No i co? Powiem wam tak. Do siego roku wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące osiemnastym roku. Żeby było jeszcze więcej V H S-iarzy, jeszcze więcej streamów, jeszcze więcej unikatów. No ja, bo postanowienie noworoczne to na pewno uruchomić kazamaty i dłuższe live'y tam. Za ten rok wielkie dzięki wszystkim. Za kolejny mam nadzieję, że jeszcze będzie lepszy, prężniejszy i fajniejszy, jeśli chodzi o nasz tutaj ruch V H S-owy i nie tylko, retro ruch wszystkiego, wszystkich różnych nośników. Także do siego roku. Wielkie dzięki za dzisiaj i do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!